Dzień dobry, dzień dobry. Arminius z tej strony. Witam na kolejnym odcinku Ligi Total War Attila. I witam, witam na odcinku, gdzie kolejny swój mecz komentuję. No cóż, dużo tych meczy gram. Dużo gra też ich Charix i Aseror. Natomiast reszta graczy tak jeszcze się dopiero budzi do tego, żeby grać te mecze, dlatego tak tyle tych swoich meczyków wrzucam, ale myślę, że to się zmieni w najbliższym czasie. I będzie więcej innych meczów, innych graczy. No więc słuchajcie, dzisiaj mam przyjemność mieć pojedynek z znanym tutaj, też naszym tutaj youtuberem o niku Noyan. Znanym jest z tego, że uwielbia Attylę, szczególnie moda do niej Medieval Kingdoms twelve twelve chyba tak, czy tysiąc dwieście dwanaście po polsku. <clears throat> Moda, który robi z Attyli metka trójka, takiego można byłoby powiedzieć. No i cóż takiego wziąłem ja? Ja wziąłem sobie Burgundczyków, a Noyan wziął sobie Ostrogotów. No i omawiamy, omawiamy buildy. U mnie tak, szlacheccy germańscy szermierze razy dwa, germańscy pikinierzy razy dwa na pierwszej linii, druga linia to burgundzcy topornicy, czy po prostu powiedzmy tyły, tak? Burgundzcy topornicy razem z czterema oddziałami germańskich strzelców, tu jeszcze dodatkowo dwa oddziały burgundzkich toporników, czyli łącznie ich mam cztery. Zamykamy formację germańskimi mistrzami włóczni i generałem, którym jest Straż Burgundzka. Dodatkowo mam jeszcze mm, dwa oddziały kawalerii szturmowej, królewskich lansjerów. No a w, na tyłach mam szlacheckich, konnych, germańskich razy trzy. Cóż takiego ma ym, u Ostrogotów Noyan? Noyan ma kawalerię, cztery oddziały ym, łącznie, tak jeśli licząc flanki. Jazda tajfalska dwa i dwa razy szlacheccy lansjerzy goccy. Pierwsza linia to zdrajcy z gockiej Palatiny, druga linia to germańscy rozbójnicy razy trzy, dalej są elitarni pikinierzy ostrogoccy i cztery razy zaprzysiężeni Trakowie, generałem są królewscy Sajones. I tu w lesie jeszcze czwarty oddział germańskich rozbójników jest schowany. No i dobra, przyspieszmy troszeczkę, zobaczymy jak to tam się potoczy. Na razie, na razie tak niemrawo. To jest świetne miejsce w ogóle na tej mapie Fiorentina, żeby stać tutaj piechotą, bo tak naprawdę od frontu nie opłaca się wykonywać szarży kawalerią, bo te drzewa, zobaczcie, one skutecznie zatrzymują moim zdaniem kawalerię.
Więc spoko mapa, żeby się jakoś bronić przed szaleńczą szarżą szturmówki. Chociaż tu widzimy, Noyan już wjeżdża do oliwnego ogródka, czy też ogrodu i stara się, no, o, obrzucać najpierw moich szlacheckich szermierzy germańskich, ale im to nie czyni żadnej krzywdy i szkody, wobec czego, no cóż, przypuszcza szarżę. Ja tutaj wcześniej strzelałem, zobaczcie, w szlacheckich lansjerów gockich i już trzydzieści siedem modeli tych lansjerów zostało Nojanowi, bo dostawali oni ostrzał z tej strony od germańskich strzelców. No i dobra, szarża wykonana w tym miejscu. Mm. No tak, szlacheccy szermierze germańscy dostali niezłą szarżę, ale już królewscy lansjerzy, topornicy burgundzcy, tu jeszcze germańscy mistrzowie włóczni i jeszcze objeżdżam szlachetnymi konnymi germańskimi, więc no naprawdę jeszcze się wspieram, stąd przyjechałem <clears throat> szlacheckimi konnymi, więc no powiedzmy sobie szczerze, mam szansę tę flankę jakoś tutaj mm, dla siebie mm, przejąć, ale już zobaczcie, elitarni pikinierzy ostrogoccy wspierają w tym miejscu y, siły Nojana. Zapki i zdrajcy z gockiej Palatiny y, ruszyły do boju y, z moimi topornikami. Tu zobaczcie na y, szlacheckich konnych germańskich świetną szarżę przypuści Noyan. No pięknie ich rozjechał. No ale ja odpowiadam swoją kawalerią i swoimi topornikami. No i sytuacja wygląda na razie tak, że wyrównany pasek póki co, chociaż moi burgundzcy topornicy i germańscy pikinierzy, no cóż, nie mają szans, nie mam dobrej odpowiedzi na mm, zaprzysiężonych traków, mówiąc szczerze. Przydałoby mi się e, wygrać flanki, ale no flanki nie będą łatwe do wygrania, bo zobaczcie, zapki, elitarni pikinierzy, tu się jeszcze Noyan przebił pięknie zaprzysiężonymi. Więc muszę wysyłać już straż burgundzką do walki, ale naprawdę zdrajcy z gockiej Palatiny, o ile są do pokonania, o tyle zaprzysiężeni czy, czy, czy pikinierzy, tu zobaczcie, no już tak łatwo nie są. Mm, tak łatwo ich nie pokonam. Więc cóż, tu staram się przechwycić szlacheckimi konnymi germańskimi yy, zaprzysiężonych. Tu zobaczcie, moja kawaleria razem z kawalerią Nojana się rozpadają, ale wcale ta flanka takaś taka szczęśliwa dla mnie nie jest chyba, bo są zaprzysiężeni i elitarni pikinierzy. Ta flanka chyba trochę lepiej wygląda na moją korzyść. No ale generalnie rzecz biorąc, no, no przebija się, przebija się tak mm, tutaj i rozbójnikami, i zapkami Noyan i będzie teraz moich germańskich strzelców prześladował, więc ja oczywiście odpowiadam kawalerią.
I staram się tutaj jakiś porządek zrobić nad swoich tyłach, ale to nie jest bardzo, tak powiem szczerze, łatwe. Tym bardziej, że tu jeszcze jazda tajfalska jedna została, tu jeszcze druga. Co prawda one są w zwarciu, ale jeszcze jest generał, zobaczcie, który przebija się przez swoją piechotę, żeby rzucić się na germańskich strzelców. Tak więc no, generał tutaj Nojana robi dobrą robotę, wjechał na łuczników. Ja oczywiście staram się strzelać tym oddziałem, ale on tutaj się znowu już przebija na ten oddział, więc no w zasadzie to, <laughs> kurczę, tych tyłów mamy wielkie problemy, żeby je obronić.
The men have broken and are fleeing.
Generała wycofuję, bo zobaczcie, rozbójnicy, zaprzysiężeni, zdrajcy z gockiej Palatiny. Tu jeszcze przez chwilę byli elitarni pikinierzy w walce, no i mój generał już, już, już się chwieje i prawdopodobnie zostanie zaorany. Tak, tak jest. Postawmy X. No i cóż, no i Noyan póki co ma ogromną, ogromną przewagę, więc jego ostrogoci moich Burgundczyków zmietli z powierzchni ziemi.
Our men have given up and are running for their lives.
Mm, po prostu nie miałem odpowiedzi na, zaprzy-, na zaprzysiężonych. Naprawdę nie miałem. Na tych pikinierów jeszcze jak cię mogę, by się tam... Można było ich tam, to tylko dwa oddziały, więc można sobie poradzić, tak? Ale na zapki nie było żadnej odpowiedzi. Więc jest jeden zero. jeden zero dla, dla Nojana. Gratulacje. Trochę się zestresowałem wtedy, pamiętam. No i mówię, dobra. Teraz ty wybierasz, bo ja wybierałem pierwsze frakcję. Noyan więc wybrał Tanuchidów, a ja wybrałem Danów jako kontrę na Tanuchidów. Noyan, z tego co pamiętam, jest znany, jest znany z tego, że lubi grać pustynnymi królestwami kampanię i dość dobrze te frakcje ogarnia. Więc zobaczymy, jak mu pójdzie na Berenice. Pierwszy raz się ta mapa pojawiła w lidze. Fajnie, fajnie. Więc co? Ja mam tak. Wybranych wojowników, dwa oddziały na flankach, trzy oddziały nordyckich pikinierów. Za nimi mamy tak. Cztery oddziały nordyckich miotaczy. Jeszcze dwa oddziały wybranych wojowników. Zamykamy to wszystko dwoma oddziałami elitarnych włóczników nordyckich i generałem, którym jest kapitan wikingów. No i mam po dwa oddziały nordyckich konnych. Noyan ma w takim razie co? Ma zbrojnych na wielbłądach i klibanarii na flankach. Pierwsza linia to cztery oddziały pików, pikinierów tanuchidów i w centrum pierwszej linii są kuszyci z szotelami. Do tego są pustynni harcownicy konni i generał pustynny wataszka. Ale to nie wszystko, bo spójrzcie tutaj.
Tu jest niespodzianka. Cztery oddziały dywersantów Tanuchidów i jeden oddział harcowników Badidzi. Dlaczego ta jednostka jest taka mm, ciekawa? Bo ma właśnie Vanguard i ma ponoć ogromny bonus, ja tego nie sprawdzałem, wierzę na słowo Nojanowi, ale ma bonus do szarży na poziomie sto trzydziestu punktów. Taki jest bonus do szarży, więc pomyślcie sobie, że macie nieprzygotowane tyły, bo te jednostki są trochę jak skrytobójcy skaweńscy, czyli że przez długi czas są niewidoczni, dopóki się nie zbliżą na jakiś tam dystans i robią wam szarżę na plecy z takim właśnie bonusem. Noyan tutaj oczywiście bajtuje pustynnymi harcownikami, którymi troszeczkę obrzucam moich nordyckich pikinierów, tak żeby ich tutaj odchudzić, jeśli chodzi o liczbę modeli. Chociaż oczywiście straty zadałem mu ogromne, tak, nordyckimi miotaczami, ale nie tylko, bo zobaczcie, z automatu nordyccy topornicy rzucili mm, troszeczkę tych toporków na pustynnych harcowników konnych, przez co, zobaczcie, ja połowę toporków straciłem i zmarnowałem właściwie na beznadziejną kawalerię, nic nie wartą, mówiąc szczerze. No ale cóż, to był dobry ruch taktyczny ze strony Noyana. Yy, więc coś tam na tym skorzystał, tak? No bo ci pustynni harcownicy konni naprawdę nie są jakąś super wartościową kawalerią, myślę. Więc troszeczkę zebrać ostrzału na nich, to nawet jakby ich stracił Noyan, to naprawdę nic by to mu nie zrobiło żadnej krzywdy. Żadnej. Okej. Okay. Przesuwam y, moich miotaczy, zobaczcie, tutaj na flankę. Za chwilę drugi oddział, czy też dwa oddziały poślę tu też na tę flankę. Dlaczego? Żeby były, ono, były one odpowiedzią na kawalerię Noyana, na którą, zobaczcie, rzucam wybranych wojowników, którzy już oszczepami obrzucali, nordyccy konni też, Klibanari, jeszcze ostrzał. No i tutaj się zagapił Noyan, spójrzcie, nie zauważył tej szarży, stał jak wryty zbrojnymi na wielbłądach i Klibanari, dając mi czas, że jeszcze mogę jednym oddziałem wybranych wojowników tutaj się ruszyć i objechać jego kawalerię z tej strony. No i to się raczej źle dla jego oddziałów jazdy na tej mojej prawej, jego lewej flance skończy. Ale tu jest główna, główny gwóźdź programu, tak, który nadciąga już od tyłu. Na mojego kapitana wikingów, łonie, łonie. Okej, Klibanari złapane, mm, mm, zbrojni na wielbłądach złapani, zaorani. Z tej strony też dochodzi do szarży kawaleryjskiej, z tym, że ja tu się wspieram oczywiście wybranymi wojownikami. Po pierwsze, oni mają te oszczepy, po drugie mają duże, dużo, dużo morale, więc w zwarciu są w stanie z takimi wielbłądami czy konnicą jakoś poradzić. Oczywiście piki tanuchidów nadchodzą, więc ja uciekam już moją kawalerią.
I od tyłu atakuję wybranymi wojownikami. Yy, tutaj zobaczmy, co ja tutaj... Kuszytów z szotelami zaorałem, tak jest, nordyckimi topornikami. Teraz staram się od flanki atakować pików Tanuchidów, pikinierów Tanuchidów i zobaczcie, szarża na kapitana wikingów wykonana wzorowo, z zaskoczenia. No i kurczę, mój wikingowy kapitan musi uciekać szybko do toporników nordyckich. Tu jeszcze zobaczcie, nordyccy miotacze dostali szarżę. Tu jeszcze dywersanci nadchodzą, ale już się skumałem i elitarnych włóczników nordyckich posyłam do obrony tych miotaczy. Chociaż nie, do ataku na dywersantów, którzy z dwóch stron mnie zaatakują. No i cóż, no, y, y, ważne jest dla mnie to, że chociaż mobilność, bo zobaczcie, tutaj jeszcze zbrojni na wielbłądach są ścigani, zobaczcie, przez nordyckich konnych, więc mam y, tę flankę już wolną, mogę tutaj już wysyłać moje oddziały. Nordyccy miotacze tutaj zostali nieruszeni przez tych y, kuszytów, y, przepraszam, przez tych dywersantów. Tu z dwóch stron atakuję pikinierów, z jednej strony i z drugiej, ale już zobaczcie, kuszyci z szotelami i y, dywersanci Tanuchidów oraz ostrzał harcowników Badidzi moich pikinierów zaorał, więc tylko wybrani wojownicy zostali z tej strony. No i oczywiście elitarni włócznicy nordyccy, którzy też chcą wesprzeć tutaj tę flankę moją. Generał, y, zobaczcie, wbił się na wybranych wojowników, którzy walczą y, odważnie i z kawalerią, i z pikinierami. Y, tutaj jeszcze jest dużo tych y, dywersantów, których ja staram się y, pokonać szarżą, wykonać szarżę kawaleryjską, wiedząc, że raczej te oddziały przed szarżą się nie obronią. Przy okazji dostało się też pikom, pikom Tanuchidów. Tutaj od flanki wjechałem na nich nordyckimi konnymi. Już nieduży oddział, ale jednak. No i wraca jeszcze ogromny oddział, bo mamy pięćdziesiąt siedem modeli tutaj w nordyckich konnych, który pogonił zbrojnych na wielbłądach. Wraca w końcu do, do walki. Tu tak samo jeszcze nordyccy konni żyją. Więc mam w sumie trzy oddziały kawalerii, co akurat jest dosyć dobrą wiadomością dla kogoś, kto gra w Attile, <laughs> że w late game zostało mu więcej kawalerii niż przeciwnikowi, przynajmniej więcej wolnej, która może jeździć po polu bitwy, bo jak widzimy, generał pustynny Wataszka i zbrojni na wielbłądach, no cóż, walczą, walczą w zwarciu. Tak więc no, u nich to trochę inaczej wygląda. Noyan nie szaleje tak kawalerią jak ja, no i udało mi się tę flankę ostatecznie elitarnymi włócznikami i wybranymi wojownikami yy, przejąć nad nią kontrolę, czy też po prostu yy, pozamiatać przeciwnikowi yy, oddziały i mogę w końcu ruszać w tę stronę. Z tym, że trochę tak niesynchronicznie, bo rzuciłem się na generała, pokusa była zbyt wielka, tym bardziej, że trzy oddziały kawalerii się na niego rzuciły, zobaczcie. I, i, i mam nadzieję, że te trzy oddziały kawalerii coś tutaj ciekawego zrobią, chociaż już Noyan odpowiada swoją kawalerią.
The field of battle.
Jeszcze dywersantami. Jeden oddział dywersantów walczy z wybranymi wojownikami, którzy się chwieją, bo już jest ich mało. Kolejni dywersanci w połączeniu z kawalerią Noyana moją kawalerię zaorali i ta kawaleria sobie teraz, teraz powolutku ucieka z pola bitwy, więc pasek skoczył na korzyść Noyana i ja mówię, o nie, straciłem kawalerię, to już po prostu kaplica, co ja teraz mam zrobić? Noyan się pokusił, żeby szarżę wykonać na nordyckich miotaczy. Spójrzcie. Chociaż jest już wyczerpany, jeszcze dostaje minus dwadzieścia pięć do prędkości szarży. I właściwie zatrzymałem, <laughs> zatrzymałem, no po prostu lekką szarżę taką nie za bardzo wykonał na nordyckich miotaczach, więc dało mi to czas, żeby wybranych wojowników szybko tutaj dosłać do pomocy, tym bardziej, że ci miotacze takiej małej szarży, która nie weszła, nie odczuli boleśnie. Tu za to nordyckimi miotaczami zatrzymałem zbrojnych na wielbłądach, tak żeby nie było zmasowanego ataku kawalerii, tak, dwóch oddziałów. Ale to oczywiście to było tylko chwilowe, tak, chodziło o to, żeby zatrzymać na chwilę tę zbrojnych na wielbłądach oraz dwa oddziały dywersantów. Tu z kolei moje włócznie jadą, jadą, biegną przeciwko zbrojnym na wielbłądach. A generał, jak słyszycie, pustynny wataszka właśnie ginie w tym momencie od mieczy wybranych wojowników. No i tu już myślę, jeden checkpoint zrobiony, druga kawaleria zbrojnych na wielbłądach zaorana. No i teraz pytanie, co się wydarzy, bo wojownicy wybrani mają ponad sto punktów morale ogólnie w tych swoich podstawowych statystykach. Na dywersanci Tanuchidów nie wiem ile mają, no ale chyba nie mają stu morali ponad. Podobnie pikinierzy, którzy już też się przestraszyli. Więc stwierdziłem, o, jest szansa. Jeśli moi wybrani wojownicy, którzy mają dobre staty do walki w zwarciu, dobre morale, utrzymają się dłużej niż powiedzmy pięć do dziesięciu sekund, no to myślę, że dywersanci Tanuchidów się załamią i po prostu przegrają i spójrzcie, tak się stało. Tak więc no, miałem ogromne, ogromne szczęście, że w tym late game'ie ta piechota mi ugrała bitwę. Yy, więc tutaj Noyan naprawdę fajny miał myk z tym zaskoczeniem mnie na tyłach i to mogło mu ugrać też grę, bo naprawdę namieszał, ale ostatecznie jakoś to wymikrowałem. Mówię, ja tyłów nie zabezpieczyłem, nie przypilnowałem, ale to też dlatego, że nie widziałem tych jednostek i się ich nie spodziewałem, nie znam frakcji Tanuchidów. Natomiast no, u Noyana chyba kluczowe było to, że na flankach przegrał bitwę kawaleryjską, szczególnie tam na mojej prawej flance przegrał, przegrał to starcie i stracił dużo kawalerii, więc no cóż, gdyby miał kawalerię więcej, gdyby te Klibanari na przykład przeżyło mu, no to mogłoby być inaczej. No i dobrze, co ja teraz mam? Ja mam Wizygotów, a Lachmidów ma Noyan.
No i zobaczmy, jak, jak się to wszystko potoczy. Trzecia decydująca bitwa. Buildy, buildy, buildy. Pierwsza linia u mnie to mm, germańscy mistrzowie włóczni, dwa oddziały, dwa oddziały germańskich pikinierów. Za nimi już wspierają ich szlacheccy lansjerzy goccy. Mamy raz, dwa, trzy, cztery oddziały germańskich strzelców. Mamy trzy oddziały zaprzysiężonych traków, dwa oddziały na flankach gockiej brygady. No i są trzy oddziały szlachetnych konnych germańskich. Tak się mój build prezentuje. Build Lachmidów to cztery razy Sanai na pierwszej linii, druga linia to pustynni włócznicy, trzecia linia to cztery oddziały kurdyjskich łuczników. Na flance mamy Ładaj i zbrojnych na wielbłądach. Tak jest. Dalej zamyka tę formację, tę formację, czy też z tyłu po prostu za łucznikami znajduje się oddział Al-Rahrain oraz generał, czyli pustynny Wataszka. Gramy na mapie Równina. Bardzo fajna mapa. Taka, wiecie, trochę lasu, trochę hałasu, więc jest bardzo fajnie. No i dobra, co tu się dzieje? Czy Kurdowie już strzelają? Na pewno już strzelają moi germańscy strzelcy w zbrojnych na wielbłądach. Wzięli ich sobie na cel. Tak jak to Burgundczycy wcześniej brali na cel też kawalerię szturmową, kawalerię szturmową Ostrogotów. No i nieśmiało podchodzimy do siebie. Ci Kurdowie strzelają, czy nie? O, zaczęli strzelać. Dostali jeszcze mierzony strzał, czyli siła ostrzału jest większa i wchodzi ten ostrzał w moich germańskich pikinierów i germańskich strzelców, których też rozpraszam, tak, bo mamy rozproszone szyki też w Attili. Coś, czego na przykład w Romku nie ma albo w Warhammerze. I zobaczcie, szlacheckimi lansjerami wybieram się na Sanai, robię szarżę, bo widziałem, że nie bardzo ma jakąś kawalerię w pobliżu Noyan, więc pozwoliłem sobie na szarżę i oczywiście od razu szlacheckich lansjerów wycofuję. Tym bardziej, że pustynni włócznicy się rzucili na, na, na moją kawalerię. Z tej strony gocka brygada zaczyna walczyć z Sanai. Tu Noyan dobrą szarżę wykonuje na gocką brygadę. No i wykonuje nie... Zobaczcie, to jest zakazane w zasadach, tak? Noyan przebija się. Przebija się przez piechotę.
Yy, mimo że jeszcze wcześniej, wcześniej ich, jej nie pokonał, tak? Wykonał szarżę i przebija się. To jest tak zwany zwanie, to jest tak zwane push through, czyli złamanie zasady.
Our men flee the field of battle. This is a shameful display.
Push through, czyli przepychanie się, przejeżdżanie, przeforsowywanie. Nie wolno tego robić, zakazaliśmy tego, czyli jak wjeżdżacie w piechotę kawalerią, to nie przebijacie się przez nią, żeby wjechać na plecy, tylko możecie się co najwyżej wycofać i starać się flankowania. Manewr flankujący wykonać, więc błagam was, nie łamcie zasady push through i przeczytajcie sobie tę zasadę, jak, jak ona jest definiowana w apendyksie na stronie czwartej zasad do Total War Attila Ligi Polskich Młotków, czy też Ligi współorganizowanej z H D, y, przez Arminiusa i H D K.
Our men are rallying. They're not done yet.
W każdym razie, w tym miejscu naprawdę kiepsko z moją kawalerią, tym bardziej, że tu jeszcze są pustynni włócznicy, jeszcze Sanai dwa oddziały. Moja gocka brygada w sumie też teraz troszeczkę się nawróciła i mogłaby tutaj z tej strony już biec na Noyana. Zobaczymy, jak się ta flanka tutaj potoczy. Na drugiej flance też jest starcie, spójrzcie. Ładaj, zbrojni na wielbłądach kontra szlacheccy konni herman, hermańscy, germańscy oraz germańscy mistrzowie włóczni. Z tej strony zobaczcie pięknie pustynni włócznicy i chyba też jakiś oddział Sanai został zaorany przez zaprzysiężonych Traków i gocką brygadę i już ruszają oni w stronę pustynnego watażki i kurdyjskich łuczników.
Enemy units have rallied and returned to the battle. Our men are broken and are fleeing.
Tu mój generał też walczy z oddziałem Al-Rahrain i wspomaga, wspomagają go też, zdaje się, jakiś tam wybrakowany oddział yy, Traków. No, gdzie on jest? Tak jest, dziewięć modeli, to niedużo. Jak flanka? Flanka widzę, że przegrana i wycofuje kawalerię do lasu, mm, tak żeby jakoś tych szlachetnych, szlachetnych mm, konnych germańskich uchronić przed zbrojnymi na wielbłądach.
Enemy forces have destroyed an entire unit.
Ale tutaj ta flanka wygląda już trochę lepiej, zobaczcie, bo Ładaj się chwieje, zbrojni na wielbłądach, co prawda mają wyrównaną walkę z moimi szlacheckimi konnymi germańskimi, ale moja piechota dobiega i zobaczcie, Ładaj się skończyli, zostali tylko zbrojni na wielbłądach Nojanowi.
Beware, our hidden units have been revealed.
No ale póki co widzę, że przebiłem się moją piechotą. Wiadomo, zaprzysiężeni Trakowie tutaj są naprawdę mocni. Gocka brygada w sumie też, bo duży bonus do szarży. Generał też sobie dobrze radzi. Tu w lesie walczą ze sobą szlacheccy konni razem ze zbrojnymi na wielbłądach. Jeszcze są dwa oddziały Sanai, które rozumiem, że mkną tutaj ku moim germańskim strzelcom.
The enemy has obliterated an entire unit.
Hmm, jeszcze mam jeden oddział germańskich pikinierów, który wspiera tutaj, zobaczcie, generała w walce w zwarciu. I teraz to nie wygląda ciekawie dla Noyana. Noyan właściwie moim zdaniem przegrywa bitwę, bo kończą mu się atuty. Zobaczcie, zbrojni na wielbłądach, jeżeli zbrojni na wielbłądach zginą i Sanai nie wspomoże tutaj mm, tych zbrojnych i nie załatwi moich szlachetnych konnych germańskich, no to będzie nieciekawie.
Bo nie będzie mógł Noyan y, robić sobie swobodnych szarży na moich łuczników, tak? Na moich germańskich strzelców, którzy chyba ostrzeliwują Sanai, którzy walczą teraz z gocką brygadą i zaprzysiężonymi trakami. Tu jeszcze Sanai zatrzymane, nie, ale Rachrain zatrzymane, które rozumiem, że biegło w stronę germańskich strzelców, ale szlacheccy Germanie plus jeszcze ostrzał w plecy. Tu zresztą tak samo, zobaczcie, tę piechotę ostrzelałem ładnie Nojanowi. No i na nieszczęście moje Noyan, zobaczcie, zwyciężył i już zbrojnymi na wielbłądach i oddziałem Sanai wbija się na moich germańskich strzelców. Tak więc no, dobrze, dobrze, na te tyły wjechał, aczkolwiek mam wrażenie, że troszeczkę za późno, bo już nie ma generała, większości piechoty też nie ma, większości kawalerii też nie ma, bo tutaj zobaczcie, wrócił się oddział Ładaj, ale on też już się chwieje, nie ma super morale. Tutaj zbrojni na wielbłądach walczą w lesie i dostają ostrzał, zobaczcie, tak, bo mam podzielonych tych moich łuczników. Tu Sanai zaorani przez y, Zapki i gocką, gocką brygadę. Mój generał jeszcze żyje. No i zostało tylko ostrzelać kurdyjskich łuczników i, i Ładaj. Plus jeszcze wykończyć ten y, oddział zbrojnych na wielbłądach, ale to raczej nie będzie trudne. I jest dwa jeden dla mnie. Drodzy Państwo, więc naprawdę emocjonujące, myślę, pojedynki mieliśmy z Noyanem. Szczególnie ten drugi, gdzie pasek skakał jak szalony, bo raz na korzyść moją, potem na korzyść Noyana, potem znowu na korzyść moją, potem znowu mocno na korzyść Noyana i w końcu pod koniec na moją korzyść, więc kilka razy balans gry się zmieniał. No i tak to wygląda, drodzy Państwo, więc cóż, no Noyan musiał przegrać, znaczy musiał, musiał niestety uznać moją przewagę w tym meczu, aczkolwiek te mecze były bliskie i myślę, że tutaj naprawdę, naprawdę też trochę szczęścia miałem. Wiadomo, wygrywa ten, kto popełnia mniej błędów albo mniej bolesnych, <laughs> złych, takich bardzo dla, dla siebie błędów. Niemniej myślę, że ten mecz warto było nagrać i wam go pokazać, bo naprawdę był bardzo, bardzo przyjemny. Myślę dla oka, niekoniecznie dla graczy, bo był duży stres, chociaż to też jest przyjemne, kiedy jest rywalizacja i jest ciężko. No ale cóż, yy... no tak, to jest przyjemne, jak jest rywalizacja, jest ciężko. Ale dobra, bo się rozgadałem, więc żegnam się, zapraszam do następnego odcinka. Trzymajcie się, hej!